Dzisiaj obalamy mity, zagłębiamy się w historię, poznajemy etykietę i niebywałe fakty związane z sushi. Zapraszam do faktów na wynos. Z początku posprzątamy nieco i parę rzeczy zdemitologizujemy. Słowo sushi nie oznacza wcale surowej ryby, tylko kwaśny ryż. W tej potrawie musi być idealnie przygotowany. Japońskie słowo su oznacza ocet, a shi jest skrótem słowa meshi, które oznacza ryż. Ale to wcale nie oznacza, że sushi ma być przyprawiany tylko i wyłącznie octem ryżowym. Można pokusić się o jakiś cytrusowy dodatek, sok z pomarańczy, cytryny, limonki, a jak ktoś ma dojścia, może spróbować szczęścia z owocem yuzu. Pierwszy raz na temat sushi napisano w 718 roku, choć nie do końca wiadomo, czym do końca ono było. Istnieje spora szansa na to, że pierwszym sushi mogła być marynowana w soli wieprzowina. A pierwotnie sushi wcale nie miało służyć do jedzenia. Rybę zasypywano solą i ryżem, żeby je zakonserwować. Przed spożyciem usuwano ryż, a później się połapano, że przecież można zjeść komplet. Szokować zaś powinno, że sushi nie pochodzi z Japonii, a pochodzi z dorzecza Mekongu, skąd rozprzestrzeniło się w pierwszej kolejności na całe Chiny. Mimo to, to właśnie w Japonii jest ponad 45 tysięcy restauracji i barów sushi. Potrawa zawiera skąpe ilości cholesterolu, tłuszczy i kalorii, za to ma mnóstwo żelaza i witamin. Natomiast kolejnym szokiem jest to, że podczas konsumpcji wcale nie jadasz prawdziwego wasabi. Japoński chrzan trudno się uprawia, a to oznacza koszty. Z powodów ekonomicznych jadamy mieszaninę chrzanu i musztardy zabarwionej barwnikiem spożywczym, ale umownie wszyscy na to wołamy wasabi. Jeśli zaczyna piec, to należy oddychać przez nos, a jeśli popadło się już w prawdziwe tarapaty, to można ratować się marynowanym imbirem, bo ten działa neutralizująco. Odświeża kubki smakowe i należy go jeść między porcjami sushi, nigdy razem. Odświeża przede wszystkim oddech i wspomaga trawienie. A ciekawostką jest, że proces marynowania powoduje, że staje się różowy, bo naturalnym kolorem imbiru jest biel. Kolejny element, suszony wodorost do zawijania, nazywany nori, kiedyś zanim trafił na talerz w restauracji był zeskrobywany z łodzi rybackich i beztrosko suszony w promieniach słońca. Ale już uspokajam, dzisiejsze nori się hoduje i to nie na łodziach rybackich. A jeśli chodzi o często stosowanego tuńczyka, to okazuje się, że aż 80% światowych połowów tuńczyka błękitno-płetwego idzie właśnie na sushi. A generalnie ryba na sushi, choć powiedzieliśmy sobie, że nie jest najważniejsza, to jednak do istotnych należy. Jako że spożywana jest na surowo, to w USA oraz w Europie mrozi się ją obowiązkowo w temperaturze minus 20 stopni, przynajmniej 24 godziny, po to, by wybić wszystkie pasożyty. A jak taki się dostanie do organizmu, to może narobić sporo problemów. Gdzieś można wyczytać przypadek pewnego Koreańczyka, który w kilka dni po konsumpcji miał amputowaną rękę. Lekarze nie mogli niczego poradzić, tak było źle. My w Europie nie mamy specjalnie powodów do zmartwień, natomiast japońscy szefowie kuchni mają tak intensywne treningi, że potrafią gołym okiem wychwycić, czy mięso zostało zaatakowane pasożytem.
Pewne rzeczy wolno robić przy sushi, a innych nie. Do wielkich nie należy nieprzechowywanie go w lodówce. Kupując na wynos należy koniecznie unikać chowania zakupu w lodówce, bo wtedy ryż niestety traci najlepsze właściwości. Kolejnym nie jest niezmieszanie sosu sojowego z wasabi. Tym sposobem obraża się szefa kuchni i jest to uważane za nonsensowne, bo oba dodatki służą do zupełnie czego innego i ich mieszanie jest uznawane za idiotyczne. Nie zostawiajmy również pałeczek w misce ani bezpośrednio na stole. Jeśli już jemy pałeczkami, to trzymamy je na końcu, nie po środku. Jadamy sushi w całości. Pałeczkami się nie przyciąga talerza, wszelkie wygłupy z pałeczkami również należy sobie darować. Noże wszelkie trzymamy z daleka, nie kroi się sushi, a w trakcie konsumpcji nie należy też pić wody, bo wówczas kiepsko się wszystko trawi. Zalecana jest zielona herbata, a jak kto woli sake, to albo przed jedzeniem, albo po jedzeniu. Odchodzimy teraz od stołu, by przyjrzeć się globalnym zawodom w przygotowaniu najdłuższej rolki sushi. Nie powinien dziwić fakt, że pałeczkę pierwszeństwa w tych zawodach dzierżą dumni Japończycy. Przy czym pewnego rodzaju zaskoczeniem może być fakt, że przez 5 lat Rosjanie szczycili się najdłuższą sushi rolką, która liczyła 2,5 km. Po tym czasie o swoje upomnieli się Japończycy, serwując sushi o długości 2844 metrów, a do jego przygotowania zaangażowano aż 100 kucharzy. Wracamy do stołu, gdzie zgodnie z tradycją należy pałaszować sushi rękoma. Jeśli ktoś chce, to może użyć pałeczek, natomiast jeśli znajdujemy się w restauracji, gdzie leży przy nas specjalnie przygotowany ręczniczek, to trzeba wiedzieć, że należy zabrać się do rzeczy palcami. Mitem do obalenia jest zupa miso, która nagminnie jest używana za przystawkę, a jak się okazuje, z racji swoich walorów wspomagających trawienie, to zgodnie z japońską tradycją powinna być serwowana i jedzona dopiero po daniu głównym. Tak zapewne jest w najlepszej restauracji serwującej sushi na świecie, która paradoksalnie jest również jedną z najmniejszych przybytków serwujących ryżową rozkosz na świecie. Mieści się nieopodal tokijskiego metra, mieści momentami do 10 osób. Prowadzona jest przez ponad 90-letniego Jiro Ono, najstarszego szefa kuchni, który ma 3 gwiazdki Michelin. Cała aura piękna, pryska, niczym bańka mydlana, bo wyjątkowo trudno zdobyć rezerwację, która kosztuje niemal 1500 zł. Trzeba mieć albo plecy, albo znajomości, albo i jedno i drugie. Natomiast, żeby pomóc zrozumieć, co takiego możemy zamówić, to zacznijmy od 3 maki. A te 3 pozycje to maki, uramaki i temaki. Maki oznacza, że jest rolowane. Uramaki wywinięte na drugą stronę rolatki, a temaki to są rożki. Potem mamy nigiri, które mają plastry ryby na wierzchu. Co istotne, zalecane jest, by jeść je do góry nogami, czyli żeby po włożeniu do ust ryba ułożyła się na języku. Do kompletu brakuje nam popularnego sashimi, czyli kawałki surowej ryby pociętej w plasterki z osobno podawanym ryżem. Japońska filozofia nakazuje, by składniki podawać najnaturalniej jak się tylko da, żeby poczuć prawdziwy smak. I stąd jest specjalna odmiana sashimi o nazwie ikizukuri. Odmiana charakteryzuje się tym, że Jest tak świeże, że praktycznie jeszcze wierzga na talerzu. Ikizukuri w wolnym tłumaczeniu bowiem oznacza podawane na żywca. A na koniec tylko rzucę hasłem w kierunku tych, którzy mają nadciśnienie tętnicze krwi, czy tendencję do obrzęków, bowiem te osoby powinny wystrzegać się sosu sojowego, bo ten, z racji, że zawiera dość sporo sodu, może wywołać niepożądane efekty. Bardzo dziękuję za obejrzenie materiału, mam nadzieję, że się podobał. Jak tak, kciuki do góry, jak nie, to w dół, a jak średnio się podobał, to dajcie kciuka w bok i rzućcie tematem na kolejny film. Bardzo dziękuję za wsparcie. Jeśli są reklamy i oglądacie dłużej, to właśnie za to dziękuję. No i Patronite też istnieje, też bardzo dziękuję. Wbijajcie też na kanał Prosto z Mostu, jeżeli jeszcze tam bywacie. Dajcie znać znajomym, że właśnie się dowiedzieliście czegoś na temat sushi z tego cudownego kanału w internecie, na YouTubie. To tyle na ten temat. Prosto z mostu. Pozdrawiam. Na wynos.